Ludziska, Lamer z tej strony. Bierzemy się za drugi multipack. Pierwszy już sobie otworzyłem. Kto nie widział, niech sobie kuknie, jak to wyglądało. Natomiast popatrzymy, czy trafimy coś dobrego w drugim. Lecimy z wszystkim, ponieważ już pierwsze emocje po oglądaniu kart opadają, to powinno to też polecieć troszkę szybciej. Nie żebym się jakoś bardzo śpieszył, ale przynajmniej nie będzie za dużo zbędnego smęcenia. Mamy 6 paczuszek, zaczynamy. Zobaczymy. Bardzo bym chciał zobaczyć jakąś rzadszą kartę, bo jeszcze nie trafiłem ani jednej z tych, które będą najrzadsze i najcięższe do zebrania. Robimy sobie tak, to wyrzucamy. I mamy Rierę, Brzyskiego, Hernandeza, Marcjanika, Żelazna Ściana. Jest to Zagłębie. Guldan, Czotra, Jach i Todorowski. I jeszcze na koniec bazówka Gyurcso. Ciężka sprawa. Niektóre te nazwiska przyprawiają ból głowy. Dobra. Paczka numer 2. Bednarek, Mazek, Brożek, Kubicki i Dolcetnarski. To jest chyba u mnie nowa karta. Piątek. Guzmix, Fryc, Nowak, Zachara i mamy duet nie do powstrzymania Kędziora i Guba, Słoniki, Termalica, Merebaszwili. Dobra, czas na przerwę. Pierwsza limitka. Janus. Miałem w poprzednim. Jeżeli będzie dokładnie ta sama karta, dokładnie te same limitki, to już wiadomo, że nie należy kupować multipaków, jeżeli się posiada te konkretnie limitki. No niezbyt to fajne, szkoda, bo dawniej normalnie było tak, że się rzadko powtarzały, albo jak się powtarzały, no to jedna karta. Mam nadzieję, że w tym przypadku będzie podobnie. Papadopoulos, Kucharczyk, Wąkiewicz, Tymiński, topowy bramkarz, Putnocki oraz idol Romanczuk. Dobra, dwie karty specjalne, ale dalej nie dostałem nic rzadkiego. <clears throat> Mamy Mokwę, Siemaszko, Plewa, Grajczar, jest Gwiazda Kuświk. To na chwilę obecną tyle. Kowalczyk, ostatnia paka. No, naprawdę? Nic nie dajecie rzadkiego w tych multipakach? Możdżeń, Sołdecki, Mulin, Langil, albo Langil, nie wiem. Żelazna ściana Arki, Marcjanik, Sołdecki, Warcholak i Zbozień. I mamy też Jewticza na idolu. Moi drodzy, jeszcze tylko może nas uratować limitka. Niestety. Sprawa z multipakami wygląda tak. Albo trafiłem dwa bardzo podobne, albo niestety są dwie limitki, które występują, czyli Vinciusa i Janusa. Tą już mam trzecią, także jestem niestety niepocieszony. Sytuacji nie ratują karty specjalne, tylko te najczęściej wpadające spotkałem. Może są inne multipaki, zacznę zaraz oglądać i się dowiem, gdzie ktoś trafił rzadsze karty, ale prawda jest taka, że jeżeli tak wygląda sytuacja, to absolutnie się nie opłaca multipaków kupować. Tylko tych rzadszych kart można spróbować poszukać w blistrach. Jeszcze blisterków nie otwierałem, także będę szukał. No ale niepocieszające jest to. Trochę słabo. Mam nadzieję, że kolejne unboxingi będą lepsze. Trzymajcie się wszyscy, na razie.